Cześć, jestem cydi i witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon Fire Red. Jesteśmy tutaj, gdzie skończył się poprzedni odcinek, czyli po przejściu Viridian Forest. No i idziemy tutaj do kolejnego miasteczka. Zobaczmy, co tutaj w trawie siedzi. Caterpie, czyli coś, co znamy. Mamy chyba nawet, to znaczy na pewno mamy, ale nie wiem, czy przy sobie. No tak, mamy naszego Kreirisa, który jest Caterpie. PJ też go mamy. Chyba nic jakoś ciekawego nie będzie. No, PJ same na razie, robaki różne. Weedle. Weedla też chyba mamy. A to mamy go chyba w boksach naszych, w komputerze. Więc idziemy do naszego, jak to miejsce się nazywało? Nie porada. Tabliczka. Aha, Pewter City. Dobra, pogadajmy z ludźmi różnymi. Czy wiesz, co robię? Łazisz po trawniku? Tak, to ciężka praca. Nie ma tu żadnych poważnych trenerów Pokemonów. Wszyscy są łowaczami robaków, wiesz, zwykłymi hobbystami, ale Brock z Pewter jest zupełnie inny. Dobra, wiem, kto to jest Brock. Ty, dziadku, co chcesz? Nic nie chcesz. Jakieś tam informacje, bla, bla, bla. Wyleczmy się, chociaż i tak pewnie mamy sporo HP. Dobra. Ty, dziewczynko. Aha, i tutaj będziemy mogli zrobić swój profil. I mamy tutaj cztery słowa. I są one w różnych grupach, folderach, nie wiem jak to nazwać, ale w każdej są różne po prostu znaki. Coś głupiego. I choose you. Chose you. Baby. Monkey. Jeszcze coś? I wykrzyknik. Wybieram cię, dziecko małpy. Spoko. Tak, to mój profil. Tak, bardzo dużo mówi na temat mój. Teraz, skoro znam cię już lepiej, jesteśmy na dobrej drodze do przyjaźni. No, raczej nie chcę. Wymieniamy się Pokemonami, bla, bla, bla. Dobra, idziemy dalej. Myślę, że w dzisiejszym odcinku postaram się pokonać właśnie Brocka. Czy byłeś już w muzeum? Nie, ale niech... Mogłem powiedzieć, że tak.
Zaraz tam też pójdziemy. W chatkach. Nasz Pokemon to Outsider, jest wybredny i ciężki do opanowania. Powiedzieli nam, że po wymianie Pokemonów nie zawsze będziemy mogli nad nimi panować. I potem dostajemy po prostu odznaki, dzięki którym możemy lepiej panować. Kupmy sobie Pokeboli, jednego. Trochę mamy ich. Tu jest właśnie Brock. Tutaj na górze nic nie widać. Jeszcze pójdę tutaj do boksu, zobaczę, jakie mamy Pokemony, żeby wiedzieć, co mogę złapać. Czyjś PC. Segreguj Pokemony. Czyli w boksach mamy tylko Pikachu. Wezmę go od razu do nas. O, to przyda się złapać i Weedla, i tego... Nie pamiętam, jak się on nazywa. Aha, Medapoda. Ale to nie teraz, nie teraz. Tu, nie, w sklepie byłem. Dobra, chodźmy do muzeum. Bilet kosztuje 50 pokedolców. Dobra, łapaj. Ty, dziadku, co chcesz? Powinienem być wdzięczny za moje długie życie. Nigdy nie sądziłem, że zobaczę kości smoka. Aerodactyl. No też bardzo mocny Pokemon. Kabutops. Też mocny, ale na pewno wiem, że tego jest potem dość łatwo zdobyć, a z nim to już nie wiem. Chociaż może on jest ewolucją też Pokemona, którego łatwo jest zdobyć, ale nie jestem pewien. Prom kosmiczny. No nic ciekawego tu nie ma. Tak więc możemy wyjść. I postaramy się przejść tą walkę z Brockiem. Lider Brock, trener Pokemon twardy jak głaz. Zobaczymy. Sala Pokemon Pewter, lider Brock, zwycięzcy Gary. No tak jest chyba za każdym razem, że Gary jest pierwszy przed nami, chociaż czasami wygląda to absurdalnie, absurdalnie w niektórych momentach, co się potem jeszcze przekonacie, ale dobra. Tutaj mówią nam, że Pokemon, który jest z lewej strony tutaj, jest zawsze pierwszy wyrzucany, ale to wiemy. I dobra. Tutaj nas zaatakuje gość.
Harcerz Liam. Wodny Pokemon na kamiennego chyba będzie dobrze działał, nie jestem pewien. Bardzo dobrze. Już mamy 18 level. Sandshrew. Też fajny Pokemon, ale nie będę zmieniał. No, bardzo lubię go, ale jakoś ciężko jest go złapać. Jest chyba tylko jedno miejsce, gdzie można go dostać. Ale jest mocny dość, więc postaram się go złapać później. Lata świetlne nie mierzą czasu, tylko dystans. No wow. No i zapiszę sobie grę. Chociaż i tak pewnie walka z nim nie będzie trudna. No dobra, moja kamienna siła woli przejawia się nawet w walce. Moje Pokemony są twarde jak kamień i pełne są determinacji. Właśnie tak, wszystkie moje Pokemony są kamienne. Chcesz wyzwać mnie, wiedząc, że przegrasz? No raczej myślę, że wygram, ale dobra. Zobaczymy. Geodude na 12. Już się boję ja drugiego Pokemona. Onix. Nie chcę zmieniać. Też zginiesz za hita? I co nam powiesz, nasz Broku? Rock chce nauczyć się bite. Ugryzienia. Mocne to? O, 60. Zamieńmy sobie zamiast Tail Whipa. Okej. Nie doceniłem cię, więc przegrałem. Jako dowód twojego zwycięstwa wręczam ci Boulder Badge, jeśli dobrze to czytam. I mamy naszą pierwszą odznakę. I będziemy mogli się nauczyć ruchu Flash, który pozwoli nam chodzić po ciemnych jaskiniach. Chyba w grze są zaledwie dwie takie albo jedna, nie jestem pewien, ale dużo ich nie ma. No i dał nam jakiegoś TM-a. Nawet szybko poszła ta walka i zwiedzenie muzeum. Minęło zaledwie 9 minut. Tak więc jeszcze wyjdziemy z tego miasteczka. O, wtedy świetnie, że się znalazłem. Jestem pomocnikiem Oaka. Miałem ci to dostarczyć, więc proszę bardzo. Dostaliśmy buty do biegania, ale no, za bardzo nam się nie przydadzą, ponieważ używam i tak trybu turbo. Tak jest z trybem turbo, a tak jest z trybem biegania. A tak jest z tym i z tym. O, mega sprint. Dobra. Jeszcze trochę poekspimy w tym odcinku i będziemy kończyć.
PJ padł. Nie chcę zmieniać. Padniesz za hita? Spudłowałem. Znowu spudłowałem. Znowu. Ale i tak on nam nic prawie nie zabierał, więc nie jest ciężko. Tackle. Jeszcze raz. I padł. Nie chcę zmieniać. Tackle. I tackle. O nie, zatruł mnie. Ale nie chce mi się używać antidotów, więc niedługo zginiemy. Przynajmniej tą postacią. Ale mamy ich jeszcze, jeszcze sporo, więc nie ma problemu. Lubię shorty. Nie interesuje mnie to, że lubisz shorty. No ale dobra. Pokemonów to ty dobrych nie masz. Jakąś myszkę i węża. O, zginęliśmy. Teraz Vertez. Gust. Jeszcze Kritika walnął. O, Vertez ewoluuje. Pam, param. Dobra, przyspieszę to. Vertez ewoluował w Pidgeotto. No jest to druga jego ewolucja. Myślę, że wygląda dużo lepiej od poprzedniej. Teraz chyba się nie da przybliżyć. A nie. No, wygląda dużo lepiej na trzeciej ewolucji. Będzie jeszcze lepiej wyglądał. No ale dobra. Jesteś trenerem? Tak, jestem. Gast. No w walce jeszcze lepiej wygląda. Dobra. No ci przeciwnicy teraz są naprawdę słabi. Za dużo expiłem na początku. Ale w sumie to dobrze, potem będzie łatwiej. No jest też coś, co bardzo mi się podoba w Pokemonach, że nie jest to gra... Jak to nazwać? Ma po prostu poziom trudności, któremu nie da się po prostu sprzeciwić. Nie da się po prostu przegrać, a jak jest nam ciężko, to możemy zawsze sobie expić te Pokemony, żeby były mocniejsze. Jest to po prostu taki motyw, że każdy może przejść grę, tylko wystarczy trochę poekspić. Jak ktoś jest słaby, a jak jest mocny, to nie musi tyle expić. No ale dobra. Już kończymy naszą drogę.
Tego zaatakujmy. Nie masz na sobie shortów, pogrzało cię? Chyba każdy shortów nosić nie musi, ale dobra. Wow, nie pokonałem go za hita, nowość. Dobra, biegniemy. A ty, łapaczu robali, co nam zaprezentujesz? Caterpie. No, nic ciekawego. I znowu. Dobra, chodź tu. Aha, ty mnie chyba nie zaatakujesz. Spearowa chyba nie mamy. Czyli złapiemy go sobie. Save state. Pokeball. Save state. Pokeball. Save state. Pokeball. Save state. Pokeball. I udało nam się złapać Spearowa za pierwszym razem. No powiedzmy, że za pierwszym. No i tak, teraz problem z nazwaniem go. Cały czas uważnie obserwuję teren, mimo że jest dość słaby. Może namieszać, używając ataku Mirror Move, czyli lustrzany ruch, coś takiego. Nie mam pomysłu, jak go nazwać, więc coś wymyślę. Dobra, nazwę go Skyper, którego chcę wam naprawdę polecić to, jaką on robi muzykę, a raczej jakie miksy. Naprawdę musicie go ogarnąć. No, robi różne miksy, no, youtuberów po prostu. Nie wiem w sumie, jak to nazwać, ale ogarnijcie to, zajrzyjcie na jego kanał, a nie pożałujecie, jeśli, no, słuchacie muzyki, że tak powiem. Dobra. C. K. Okej. Ty, dziewczynko, coś chcesz? Aha. Czyli jednak walczysz. Masz Jigglypuffa. Całkiem mocny Pokemon, ale ogólnie jest słaby, tylko jak nas uśpi, to jest nieciekawie. No i ma dużo właśnie takich psychicznych ataków. Teraz nam zabrała możliwość atakowania Gustem. No ale mamy duży level, więc nie ma problemu. I dochodzimy chyba do końca. Tu powinno być, no, jest centrum Pokemon. Leczymy się.
Ty nam coś powiesz? Aha, zespół R tu jest. Co ty chciałeś nam? Chciał nam Magikarpia sprzedać za 500. Można go złapać wszędzie. Znaczy, no jak już dostaniemy wędkę, to będziemy go mogli złapać dosłownie wszędzie, a dodatkowo jest on naprawdę słaby. No, nie warto go łapać. Nie ma on praktycznie żadnego ataku. Dobra, połaźmy sobie tutaj. Spearow. Już go mamy, więc nie będę łapał. Znowu Spearow. I znowu pada. Znowu PJ. I znowu pada. Wiem, że tu jest chyba Nidoran gdzieś w tych miejscach. Dlatego tu będę próbował coś złapać. No ale jak jeszcze nic nie będzie przez chwilę, to sobie odpuszczę. No i mam kolejny level. I znowu Spearow. I znowu pada. I znowu ginie. I znowu... O! Dobra, mamy Nidorana. Rzucamy Pokebola. I robimy... Wczytujemy grę. I rzucamy Pokebola. I mamy naszego Nidorana. I znowu problem z nazwą. W sumie tak zawsze mam. Ciężko jest już ich nazywać, jak już mam taki plan nazywania ich, ale no nazywania ich tak jak trzeba. Dobra, będzie Mister C. Czemu Mister C? Nie wiem, ale będzie. Oczywiście kanał do jego... Link do jego kanału będzie w opisie. Możecie wbić, jeśli go nie znacie. Macie tam u niego tam. No let's play różne po prostu. No dużo tego jest, żeby wymienić wszystko. Napisałem tak trochę, no nie tak jak trzeba, ale czemu nie? Cały napis by się praktycznie nie zmieścił. I może będziemy kończyć ten odcinek, tak się zastanawiam. No w sumie tak. Tak więc trzymajcie się i cześć.